Siemanko, z tej strony BartiPl, witam was w rozstrzygnięciu konkursu na dziesięć tysięcy monet. Zrobiłem w takim pojemniczku, ja go wymieszam i losuję. Kto mi wypadnie? O, jest, jest los, jest, jest. Tu mamy Kapoyt. Brawo, Kapoyt, wygrałeś dziesięć tysięcy monet. Jak będziesz chciał, to będziesz mógł przyjść do mojej gildii i porozmawiać ze mną przez Skype i pograć. Więc żeby nie było, mam nadzieję, że uznajecie. No dobra, przegraliście, no ale cóż. No tak, ale gratuluję Kacperu, wygrałeś. No ale no, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Za ten konkurs się należy. Tak myślę, że dwadzieścia łapek fajnie by było, podobiliście pod jednym odcinku ostatnio osiemnaście, a więc bardzo fajnie.